Wielu sądzi, że życie kończy się po czterdziestce, ale Carl Jung widział to inaczej. Dla niego 40 lat to nie zachód słońca, to był wschód słońca. Świat twierdzi, że życie zwalnia po czterdziestce, jakby najlepsze minęło, ale Jung myślał inaczej. Wszystko wcześniej było tylko szkicem, prologiem do prawdziwej historii. Pierwsza połowa życia to gonitwa za celami innych, karierą, statusem, aprobatą. Około czterdziestki fasada, którą zbudowaliśmy, słabnie, a przez szczeliny wyłania się prawdziwe ja. To nie kryzys, to przebudzenie. Teraz czas na głębię, nie pośpiech, na życie z głębi siebie, nie listą osiągnięć. Jung wiedział, że dusza się nie starzeje, cierpliwie czeka na swój czas. Czterdziestka to nie meta, to początek twojego prawdziwie świadomego życia.